Makaron sojowy prosto z Chin, zakupiony w Carrefourze. To jest jakaś instrukcja obsługi. Tak wygląda. Niteczki związane sznureczkiem. Zalewa się tylko wodą na 3 minuty i jest ok. Tylko jaki jest z nim problem? Tutaj jest zrobiony, stoi od 3 dni czy 4 w lodówce, cały czas jest świeżuteńki i w ogóle nic się nie posklejał i tak dalej. Właśnie go trochę zjadłem. Smakuje teraz trochę lepiej, ale daje posmak gumy. W pierwszej chwili, gdy go ugotowaliśmy, strasznie waliło w kuchni paloną gumą i smakował posmak gumy. Makaron sojowy powinien być bez smaku. Makaron sojowy nie jest tak naprawdę zazwyczaj robiony z soi, albo w ogóle nie jest robiony z soi, tylko ze skrobi pozyskanej z batatów, ziemniaków, ewentualnie ziaren fasoli mung. Ale ten makaron sojowy naprawdę nie polecam. Importowany z Chin, w Carrefourze, kupiony w dziale kuchnia orientalna, kuchnia świata, kuchnia azjatycka i wali plastikiem. Shandong, China tu pisze, więc na pewno go nie kupujcie. Jest po prostu tragiczny. Obawiam się, że jedzenie jego jest niebezpieczne, chociaż zjadłem trochę tego makaronu zaraz po ugotowaniu, nic mi nie było. Ale kiedyś się mówiło, że zupki chińskie, chrupki, czy instant, jak to się nazywa, kluski w nich są woskowane, żeby się nie sklejały. Tutaj po 3 dniach kluski dalej się nie kleją, więc przypuszczam, że są albo nagumowane, albo nawoskowane. I dlatego nie polecam jeść tego makaronu, gdyż przypuszczam, że to może być po prostu jakieś sztuczne żarcie. Więc jakby co, to nigdy tego nie kupujcie. Po 3 dniach smakuje może trochę lepiej, nie wali tak gumą, ale na pewno nie jest to zdrowe. Ja część tego zjadłem, nic mi nie było, ale ogólnie nie polecam. Myślę, że coś tu jest nie tak. To jest chyba, jak to się mówi, chińska podróbka jedzenia. Głośno było o plastikowym ryżu, więc myślę, że ten makaron może być również z plastiku. Tylko jakoś lekko strawiennego. Dziękuję bardzo. Nie kupujcie tego makaronu. Vermicelli, czyli cienki, dischu. Czyli mamy słowa i po włosku. Bean Tree Thai Food, 250 gramów, zalać wodą, odstawić na 3 minuty. Dziękuję, nie bierzcie. Więc jeśli komuś udało się również kupić już plastikowe jedzenie w Carrefourze albo w jakimś innym sklepie, być może ktoś kupił już ten makaron i ma takie same wrażenia smakowe jak ja, to może dać znać w korytarzach. Może komuś udało się spotkać chiński Plastikowy ryż w Polsce w sklepach, bo mi się chyba udało spotkać chiński plastikowy makaron. I Carrefourze, jakby co, czy ktoś sprawdza to jedzenie, które wprowadzasz, czy po prostu ja mam takie dziwne wrażenie, że ten makaron jest jakiś sztuczny, gumowany albo coś w tym stylu. Dziękuję bardzo.